Sztuczna inteligencja, naturalna ciekawość. Kto na tym już zarabia, a kto traci. Zapraszam na magazyn. Nie ma dnia, żeby nie napływały do nas wiadomości ze świata sztucznej inteligencji. Było już wszystko. Fascynacja, strach, entuzjazm. Są firmy, które w tym wyścigu technologicznym biorą udział na co dzień. Są też takie, które próbują z tej technologii już w tej chwili wydobyć jak najwięcej dla siebie. Z jakim skutkiem? Gdy w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w świat poszła wiadomość o niesamowitych możliwościach dużego modelu językowego o nazwie ChatGPT, wiele osób wyczuło, że nadchodzi duża zmiana. Nazwisko Sama Altmana, szefa OpenAI, nie schodziło z czołówek serwisów internetowych. Wszyscy czuli, że dzieje się coś przełomowego, ale nieliczni byli w stanie zrozumieć, jak wykorzystywać nowe narzędzie w biznesie. Prezes szwedzkiego fintechu Klarna nie czekał, aż umówienie się z samym Altmanem będzie niemożliwe. Korzystając z tego, że jednym z inwestorów w obu spółkach jest fundusz Sequoia Capital, umówił spotkanie w Kalifornii.
The first thing that happened to me, at least, was like November uh, twenty twenty-two on, on Twitter.
Pierwszy kontakt listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Twitterze, a potem ludzie mi mówią, naprawdę powinieneś wypróbować tego czata G P T.
And then I see people saying you should really try out this thing called ChatGPT.
Próbuję i jestem zachwycony.
I try it out and I'm blown away. Like I was like, wow, this is like amazing.
Pomyślałem, wow, to jest niesamowite.
I've never seen anything like this, or at least maybe when I tried Google twenty years ago, but this is no, this is even more impressive.
Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Może gdy dwadzieścia lat temu wypróbowałem Google, ale to robi jeszcze większe wrażenie.
Sztuczna inteligencja, nad którą prace rozpoczęły się w połowie ubiegłego wieku, była dotąd domeną naukowców i pasjonatów nowych technologii. W nasze życie wkradała się niepostrzeżenie za pośrednictwem algorytmów Google'a, serwisów społecznościowych, platform zakupowych lub streamingowych.
Nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak bardzo to jest obecne w naszym życiu. Sztuczna inteligencja, taka bardziej klasyczna, maczenie, uczenie maszynowe, jest fundamentem działalności wielu przedsiębiorstw już od lat.
Przed premierą czata G P T najbardziej widocznym przejawem sztucznej inteligencji były chatboty, które nie robiły dobrej reklamy tej technologii.
A I chatbots have been around for ten years or something, and they all been of horrible quality.
Chatboty istnieją już od jakichś dziesięciu lat i wszystkie były okropnej jakości. Każdy z nas korzystał z jakiejś linii lotniczej, próbował porozmawiać z botem o biletach i myślał, to najgłupsza rzecz, z jaką kiedykolwiek rozmawiałem.
And so each one of us have gone to some airline and tried to converse about some tickets and been like, my God, this is the dumbest thing I ever talked to.
ChatGPT i inne duże modele językowe nagle otworzyły zupełnie nowe możliwości. Według Klarny chatbot oparty na sztucznej inteligencji zastąpił pracę siedmiuset pracowników, skracając średni czas rozwiązywania problemów z obsługą klienta z jedenastu minut do zaledwie dwóch, przy jednoczesnym utrzymaniu wysokiego poziomu zadowolenia klientów. Według Siemiątkowskiego sztuczna inteligencja nie wyeliminuje całkowicie ludzi z działów obsługi klienta, bo zawsze będą osoby, które będą wolały rozmawiać z żywym człowiekiem.
I tak, i nie. Dam Ci przykład kapitalnej polskiej firmy, która
Karol Stryja, przyglądający się od początku burzliwemu rozwojowi A I, podkreśla, że obawy przed sztuczną inteligencją mają częściej pracownicy w średnim wieku. Młodsi traktują ją jako kolejne narzędzie.
to nie sztuczna inteligencja zabierze Ci pracę, tylko inni ludzie, którzy będą korzystali z tych narzędzi.
Faktem jest, że pierwsze ruchy kadrowe zaczęły się. O ile robotyzacja fabryk wyeliminowała wielu pracowników fizycznych, o tyle teraz sztuczna inteligencja może pozbawić zajęcia część pracowników umysłowych, zwłaszcza tam, gdzie praca nie wymaga dużej kreatywności. Na przykład przy opisywaniu bardzo dużego katalogu części samochodowych lub sklepu online.
Potężna tutaj moc tego wszystkiego jest taka, że my to możemy zrobić w skali. Jeżeli taki e-commerce ma takich produktów pięćset tysięcy, to wyobraźmy sobie, ile by zajęło czasu robienie tego manualnie, tak? A jednak jeżeli przepuścimy to przez ten sam model językowy i osiągniemy ten efekt skali, no to wydaje mi się, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, które może się przełożyć i na S E O, i na jakąś lojalność klienta, no i docelowo na lepsze konwersje.
Sztuczna inteligencja może też pomóc w stworzeniu łatwych do czytania raportów w oparciu o surowe dane. Zatem z jednej strony nowe możliwości, z drugiej oszczędności, których firmy zawsze chętnie szukają.
Przykład mojego znajomego, który jest właścicielem dużej agencji reklamowej i zwolnił osiemdziesiąt procent swoich grafików. Z drugiej strony inny znajomy, który ma firmę, która produkuje wydruki i wysyła je na cały świat. Kiedyś firma dwudziestoparuosobowa, obecnie kilkuosobowa, z dużo, dużo większym zyskiem.
Ankieta z udziałem dwóch tysięcy menadżerów przeprowadzona przez szwajcarską firmę rekrutacyjną Adecco Group we współpracy z firmą badawczą Oxford Economics wykazała, że czterdzieści jeden procent z nich spodziewa się zatrudniać mniej osób ze względu na wykorzystanie w firmach sztucznej inteligencji. Część tak zwanych big techów już zaczęła zwolnienia. Inne firmy mówią o przesuwaniu pracowników do innych zadań albo szkoleniu ich do pracy z A I. No dobrze, zachwycamy się wdrożeniami chińskimi czy amerykańskimi, a co z Europą i Polską? Czy nasz rynek znany z wielu specjalistów I T i świetnych naukowców ma szansę na realny udział w tym wyścigu?
Ludzie są, te pomysły zaczynają kiełkować, firmy zaczynają powstawać, tylko one nie są adresowane do polskiego odbiorcy, tylko są rejestrowane w Stanach Zjednoczonych, bo tam jest dużo większy rynek. Nie jesteśmy w czołówce, jeżeli chodzi o budowanie dużych modeli językowych. Umówmy się, to co powstaje u nas to genialne projekty, takie jak na przykład Bielik, który jest realizowany przez Fundację Spichlerz, na dobrą sprawę bez żadnych zewnętrznych środków, siłą ponad tysiąca osób, siłą obliczeniową Centrum A G H w, na Śląsku. Natomiast my nie będziemy w czołówce, jeżeli chodzi o tworzenie, generowanie i budowanie wielkich modeli językowych, które wymagają gigantycznych mocy obliczeniowych, gigantycznych nakładów.
Wygląda na to, że nasz biznes może poradzić sobie świetnie z wdrożeniami rozwiązań opartych na sztucznej inteligencji, ale nie znajdziemy się w czołówce krajów oferujących oryginalne rozwiązania, bo te wymagają wielkich nakładów finansowych, są energochłonne i wymagają ogromnych mocy obliczeniowych. Po raz kolejny kłaniają się lata zapóźnień w polityce energetycznej i infrastrukturalnej. Pociecha z tego, że jedziemy na tym samym wózku co wiele krajów europejskich, jest marna.